So let's welcome Cheryl, Cheryl Hile, uh, the woman whose journey with multiple sclerosis is, uh, incredible, and your achievements in running are just stunning and truly inspiring.
Przywitajmy Cheryl Hile, kobietę, która podróż ze stwardnieniem rozsianym jest w niebywały sposób oszałamiająca i Twoje osiągnięcia są naprawdę inspirujące.
And I'm honored to have you here.
Jestem zaszczycona, że tu jesteś.
And, uh, let's dive into your story and the lessons it holds for all of us.
Zagłębmy się w Twoją historię i lekcję, jaką ona dla nas wszystkich niesie.
Um, for people who don't know, you have completed sixty-two marathons after,
Dla wszystkich, którzy nie znają Cheryl, ukończyłaś sześćdziesiąt dwa maratony po
Yes.
after the diagnosis, and this running, what is its role in your life?
zdiagnozowaniu Twojej choroby. I to bieganie. Jaka jest rola Twojego biegania w Twoim życiu?
How do you see it?
Cóż, dla mnie bieganie odegrało naprawdę dużą rolę w moim życiu.
Well, for me, um, running has played a really big role in my life. It's a huge, um, role for, um, my resilience, because for me, running is my therapy.
Powiedziałabym, że nawet ogromną dla mojej odporności, ponieważ dla mnie bieganie jest terapią.
I, I have a very overactive mind, and I worry a lot <laughs> about the future, um, especially because M S is a disease that is so unpredictable.
Mam bardzo nadaktywny umysł, bardzo dużo się martwię o przyszłość, zwłaszcza ze względu na to, że S M jest tak nieprzewidywalne.
And if, if I could just add that M S is one of the diseases with the most symptoms because it affects our central nervous system.
Więc dodam tylko, że S M jest chorobą, która ma bardzo dużo objawów ze względu na to, że zajęty jest układ nerwowy, więc wiele może pójść nie tak i dlatego się martwię.
So a lot can go wrong, and that's why I have a lot of worries. But running and also just exercise in general, it, it keeps my mind calm and it helps me stay relatively healthy and s-, also strong so that I can deal with the daily battles that I have with M S, because I do have a lot of M S symptoms that I experience every day.
A bieganie i generalnie ćwiczenia utrzymują mój spokój, pozwalają mi zostać zdrowy i dzięki temu mogę radzić sobie z codziennymi bitwami, ponieważ mam bardzo dużo objawów S M-u.
Um, things like fatigue and cognitive functioning problems, and also, um, I live with pain every day.
Takie rzeczy jak zmęczenie, problemy kognitywne, również każdego dnia odczuwam ból, więc ta radość, jaką czerpię z biegania i ćwiczeń, wprawia mnie w taki naprawdę dobry, pozytywny nastrój i pozwala mi to przetrwać każdy dzień.
So th-, the exhilaration that I get from running and exercise, it just, it puts me in such a good positive mind frame, and that helps me push onward with my day.
It sounds amazing.
Brzmi niesamowicie.
And, uh, was it always like that?
Czy zawsze tak było?
Or, uh, in your day of diagnosis, do you remember this, two thousand six?
W dniu diagnozy, pamiętasz to? dwa tysiące szósty rok.
I have, uh, this in my notes.
Mam tutaj zapisane.
Uh, what is your initial, uh, reaction to diagnosis?
Jaka była twoja reakcja na diagnozę?
Yeah, well, when I was diagnosed, I was I was shocked.
Cóż, byłam zszokowana.
Um, at the time, I was only thirty-two years old, and I was already a runner.
W tym momencie miałam trzydzieści dwa lata i już brałam udział w trzynastu maratonach.
Um, I had already completed thirteen marathons at that time, so it was already, running marathons was already ingrained.
Więc już to bieganie było we mnie zakorzenione, to było częścią mnie.
It was part of who, who I am. Um, and the only other person I knew with M S was my coworker, and she was just in such a terrible state.
Jedyną osobą, którą znałam ze stwardnieniem, była moja współpracownica. A ona była w okropnym stanie. Była powolna, poznawczo robiła dużo błędów.
She, she was cognitively slow. She made a lot of mistakes. Um, she had difficulty moving around, and she had to sit on her scooter all day just because she didn't have the strength to transfer to her desk chair.
Miała trudności z poruszaniem się. Przez cały dzień musiała siedzieć na skuterze, ponieważ nie miała siły, żeby się przesiąść na krzesło.
And she was also catheterized.
Była również cewnikowana.
And so I Yeah, you're,
Więc
Byłam przekonana, że to będzie moja przyszłość, więc spanikowałam.
<laughs> I thought that was going to be my future. So I started, I started having panic attacks, and my neurologist had to put me on antidepressant medication.
Zaczęłam mieć ataki paniki. Mój neurolog musiał przepisać mi leki przeciwdepresyjne, ale wiesz, na szczęście mam wspaniałego męża, Briana.
Um, but, you know, luckily I have an amazing husband, Brian, and, um, at the time, because I was so depressed, he let me go shoe shopping a lot.
W tym czasie, kiedy byłam przygnębiona, pozwalał mi <laughs> dużo kupować, więc moja szafa była pełna butów.
<laughs> So um, my closet was is still full of shoes. But I mean, you know, joking aside, um, Brian, he really encouraged me to keep on running.
Ale wiesz, żarty na bok, Brian naprawdę zachęcał mnie, żebym dalej biegała. I wtedy właśnie odkryłam, że bieganie naprawdę podnosi mnie na duchu i zaczęłam się czuć lepiej sama ze sobą.
And that's when I found that, you know, running really elevated my spirits and it made me feel better about myself. And that's, um, when I decided, okay, I'm going to keep on running races.
I wtedy zdecydowałam, okej, tak właśnie zrobię, będę nadal biegać w wyścigach.
And I registered for a lot of races.
Byłam już zarejestrowana na wiele wyścigów,
And I just, I loved that the races were, they were dates in the future.
były ustalone już daty, więc to stał się mój cel.
So they became my goals that I could work towards and strive for.
To były rzeczy, do których mogłam dążyć.
And goals really are my key to surviving my M S.
I w ten sposób zaczęłam przetrwać moje stwardnienie.
And that was true back then, and goals are still the way I survive my M S to this day.
Wtedy stało się to istotą mojego życia, zresztą nadal nią jest.
But as you said, you have some signs, and uh, one of the signs is uh, foot drop.
Tak jak powiedziałaś, masz pewne symptomy i jednym z nich jest opadająca stopa.
And uh, tell me something about this.
Powiedz nam o tym bliżej.
You are a runner, and then your foot starts dropping.
Jak to jest? Jesteś aktywna, biegasz, a potem twoja stopa zaczyna odmawiać posłuszeństwa.
Uh, how did you cope with this?
Jak sobie z tym radzisz?
Well, it, so in the beginning, I didn't know that I had foot drop.
Na początku nie rozumiałam, co się dzieje z moją stopą. Myślałam, że to przez potknięcia i upadki.
I thought I was tripping and falling because of a sports injury.
Sądziłam, że to po prostu uraz sportowy.
Um, and like I mentioned, I registered for a lot of races, and, um, I didn't want to, um, I'm too cheap to give up the money <laughs> for all of the races that I <laughs> registered for.
I tak jak wspomniałam, zgłosiłam się na wiele wyścigów już i nie chciałam stracić tych pieniędzy, które wpłaciłam. Więc zaczęłam ćwiczyć na,
<laughs> So, um, I, I started, um, simulating my long runs on the elliptical machine.
na orbitreku i spodobało mi się to,
And I, I liked that the, ellip-, the elliptical machine had those handles that I could hold on to and I felt safe.
bo tam były uchwyty, których mogłam się trzymać, czułam się bezpiecznie i ćwiczyłam w ten sposób dwie trzy godziny dziennie.
And I would go to the gym and I would work out for two to three hours at a time. Um, but during this period, when I thought that I had a sports injury, I was seeing sports medicine doctors.
Ale w czasie tego okresu, kiedy myślałam, że to jest kontuzja, chodziłam również do lekarza medycyny sportowej, ale oni niczego nie znaleźli.
But and they didn't find anything wrong with me, because in the U S, the, um, the, the testing was just walk.
W U S A jest tak, że testy, które się wykonuje, uwzględniają tylko chodzenie, chodzenie po korytarzu, a w tym momencie to opadanie stopy nie było takie widoczne.
They would tell me, walk down the hallway and walk back. And at that time, I was still young, um, foot drop wasn't apparent until maybe five kilometers into a run.
Ono nie pojawiało się przed przebiegnięciem pięciu kilometrów, więc po prostu nie znajdowali tego w czasie testów.
So they couldn't see anything wrong with me. And that was just, it was really frustrating. And it took ten months to figure out that I have foot drop.
I było to ogromnie frustrujące i dziesięć miesięcy zajęło to, zanim mój neurolog rzeczywiście zdiagnozował opadającą stopę.
Um, and it was my neurologist who saw the lesions in my cervical spine. And, um, she said those two lesions, um, are causing the foot drop.
Ona powiedziała, że to jest wynik dwóch uszkodzeń w obrębie układu nerwowego.
And so then I asked her, well, what's the solution?
No i wtedy zapytałam, no ale jakie jest rozwiązanie?
I, I thought she would send me to physiotherapy, but <laughs> no, um, her only advice to me was to lower my expectations.
I myślałam, że wyśle mnie na fizjoterapię. Ale jej jedyna rada była: obniż swoje oczekiwania.
And that, that really made me mad, and I was frustrated and angry.
I naprawdę wściekłam się, byłam sfrustrowana, zła i przysięgłam sobie, że znajdę własne rozwiązanie.
And I vowed to myself that I would find my own solution.
So,
Obniż swoje oczekiwania?
Lower your expectations.
To była jej sugestia.
yeah, that was her suggestion. Yeah,
Okropna.
Did you,
terrible.
I zrobiłaś to?
did you do it?
Nie, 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 nie.
No, no. And I actually, I came up with my mantra at that moment.
Wtedy wdrożyłam moją mantrę i ona brzmi: robię wszystko, co mogę i nigdy się nie poddaję.
Um, my mantra is I do what I can and I never give up. So, um, I, I don't give up. I try, I push myself.
Próbuję, popycham się do przodu, ale w pewnym momencie byłaś zmuszona zacząć używać A F O, czyli pewien rodzaj ortozy wspomagającej opadającą stopę.
But at some point you've started using A F Os. Uh, this is the type of orthosis for foot drop. Uh, so what was the process?
Jak wyglądał proces?
So you're in the doctor's office, you hear, please lower your expectation.
Jesteś w gabinecie u lekarki, ona ci mówi: obniż swoje oczekiwania, ale ty sobie myślisz, o, mam wszystkie te maratony już opłacone
Then you think, I have all those marathons booked.
Yes.
i tak,
Process.
Yeah, so I, um, because I was seeing all of those sports medicine doctors, um, I went back to them, and, um, one of the orthopedic, the podiatrist, he referred me to, uh, a clinic that specializes in ankle foot orthoses.
ponieważ bywałam u tych wszystkich lekarzy medycyny sportowej, wróciłam do nich i jeden z ortopedów skierował mnie do kliniki specjalizującej się w leczeniu stopy.
And that's where I found my amazing, my supportive orthotist, and he outfitted me with a carbon fiber ankle foot orthotic.
I tam znalazłam niesamowitego ortotyka, który wciąż wspiera mnie i on mi dał właśnie ortezę z węgla węglowego.
And s-, so the brace, it's light and it's sturdy enough for exercising.
Ona jest usztywniona na tyle, że wystarcza do biegania,
And my orthotist said that I could continue to run, but he warned me, uh, that long distances like marathons would not be a possibility.
ale uprzedził mnie, że nie będę mogła biegać na długie dystanse.
But my mantra, I don't wanna give up.
Ale ja jednak mam swoją mantrę, więc nie dawałam za wygraną.
So I just, I, I tried little by little, and I started pushing the boundaries more and more and more.
Krok po kroku zaczęłam przesuwać te granice coraz dalej i dalej, aż w końcu stwierdziłam, że jestem w stanie ukończyć maraton nosząc A F O.
And I found that I was able to complete marathons with A F Os. And, um, so here we are today with sixty-two marathons under my belt since my diagnosis.
No i tutaj jesteśmy, sześćdziesiąt dwa maratony w tym momencie, od czasu mojej diagnozy.
Uh, and I, I currently, I don't have any fear of falling when I run.
I obecnie nie boję się upadku.
Sounds incredible.
Brzmi niesamowicie.
Do you remember your first run in orthosis?
Pamiętasz swój pierwszy bieg w ortozie?
forty-two kilometers in orthosis, really?
<laughs> Uh, yeah, I do.
Tak, pamiętam.
And, um, I think I was crying the whole, well, I was very elated.
Wydaje mi się, że płakałam przez cały czas.
I was very excited.
Byłam bardzo podekscytowana.
And I think the last, um, ten kilometers, I was crying the whole time <laughs> because I knew that I was going to finish.
Po dziesięciu kilometrach cały czas płakałam, ponieważ wiedziałam, że dam radę ukończyć.
Um, I was very slow, and, and I'm still very slow to this day. I, um, I've had M S exacerbations that makes running harder, but with my A F O, I can still continue to push on forward.
I tak jest do dzisiaj. Mam zaostrzenia, które sprawiają, że bieganie jest trudniejsze, ale z moim A F O mogę nadal przejść do przodu i
Um, and for me, I, I don't care if I'm fast or slow anymore.
nie obchodzi mnie, czy jestem szybka, czy wolna.
It's just the fact that I can still do it and still stay in the sport that I love.
Najważniejsze jest, że nadal mogę to robić i nadal pozostać w sporcie, który kocham.
Is it the only help, help you have?
Czy to jest jedyna rzecz, która ci pomaga?
Uh, I saw on the pictures that sometimes you run with your
Widziałam na zdjęciach, że czasami biegasz ze swoim mężem.
Tak.
Yes, I do. So my, um, Brian, he's, he's so amazing.
Brian jest niesamowity. Jest niesamowitym sportowcem, zawsze był.
He's an incredible athlete, and he has always been a marathon runner, and he's the one who got me into running.
Był zawsze maratończykiem i to on wprowadził mnie w bieganie i jest super szybki.
And, um, he's, he's super fast, but he kind of retired from racing marathons so that he can support in my, um, support my endeavors.
Ale w pewnym sensie wycofał się z maratonów, więc teraz może wspierać mnie.
And so now he runs at the back of the pack with me, and, um, he encourages me, he helps me, because M S has affected the entire right side of my body.
Więc teraz on biegnie obok mnie i zachęca mnie, pomaga mi, ponieważ choroba wpłynęła na całą prawą stronę mojego ciała i kiedy, kiedy biegnę, moja prawa strona jest słabsza i mam tendencję do skręcania w prawo, kiedy biegnę.
And, um, what, so when I run, my, uh, my right side is weaker, and I tend to veer to the right when I run. So he, he runs on my right side to help give me perspective so that I can keep running a straight line and so that I don't run into other runners or <laughs> go off course.
On biegnie po mojej prawej stronie, aby pomóc mi zyskać odpowiednią perspektywę, aby mogła biec prosto, żeby nie wbiegać na innych. Więc oczywiście jest niesamowitym wsparciem dla mojego biegania.
So he's just such a, a an amazing supporter for, for my running.
Nie byłabym w stanie zrobić tego bez niego.
I couldn't do it without him, and or, nor without my A F O.
Kiedy o tym mówisz, mam gęsią skórkę, naprawdę.
When you are telling this, uh, I have goosebumps, really. Uh, what I know a lot of people struggle with the um, boundaries, with problems, with uh, lower your expectations issues.
Wiem, że wiele osób ma trudności z problemami takimi jak twoje, pod tytułem obniż swoje oczekiwania.
Uh, what would be your advice to people with M S diagnosis uh, uh, in a meaning, maybe adaptive devices, maybe the courage?
Jaka mogłaby być twoja rada dla osób zdiagnozowanych, może właśnie używanie zaopatrzenia ortopedycznego?
I don't know.
<laughs> Well, um, so in terms of people who are facing challenges, um, with foot drop, uh, and might need an orthotic device, um, I want to make it apparent that it is a long process, that it takes a lot of time and patience to find the right ortho, um, orthotic device for you.
Jeśli chodzi o osoby, które borykają się z opadaniem stopy i mogą potrzebować zaopatrzenia ortopedycznego, e, chciałabym, żebyście wiedzieli, że to jest długi proces, który wymaga wiele wysiłku i cierpliwości, żeby znaleźć odpowiednie zaopatrzenie ortopedyczne.
Um, it, it took me almost three years and three different devices to figure out which one was the most comfortable for me for running.
Mnie zajęło to prawie trzy lata i używałam trzech różnych, e, sprzętów, które, żeby sprawdzić, które było dla mnie najbardziej wygodne do biegania.
And I have been running with A F O since two thousand eight.
I z tym biegam od dwa tysiące ósmego roku i właściwie to jest piąty model tak naprawdę mojego A F O, bo technologia szybko ewoluuje,
And I'm actually on the fifth model, um, of my A F Os, of my A F O. And it's, you know, technology, it, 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 um, it evolves quickly.
dlatego bardzo ważne jest, aby być na bieżąco z urządzeniami, ponieważ nigdy nie wiesz, kiedy będziesz potrzebować i jakiego typu będziesz potrzebować.
So it's very important to keep up to date with medical devices, because you never know when you might need a different style. And as we know, with neurological diseases, you can have a, a permanent change if you have a relapse.
Wiemy, że w chorobach neurologicznych można mieć, e, zmianę albo można mieć, e, rzuty, więc twoje A F O może wymagać po prostu zmiany.
So your A F O might need upgrading, um, to help with any new challenges that you may face. So your, your neurologist, your orthotist, your physiotherapist are your best sources for, um, learning about A F Os.
Więc twój neurolog, twój ortotyk, twój fizjoterapeuta to najlepsze źródła informacji na temat A F O.
And there are a lot of, um, forums online where you can learn A F Os, but I always caution people to be wary about, um, claims that are might seem too good to be true, um, because I have I have purchased some A F Os online, um, without the need for medical consultation, and they didn't work for me.
Jest sporo modelów dostępnych online. Ale zawsze ostrzegam, aby uważać na opinie, które wydają się zbyt piękne, aby mogły być prawdziwe, ponieważ ja też kupiłam kilka A F O online bez konsultacji medycznej i one po prostu dla mnie nie zadziałały.
But I and I know that it can work for other people, but because I want to use my A F O for running, um, I need something that's a little bit more reliable.
Więc oczywiście dla innych osób one mogły zadziałać, ale właśnie dlatego, że ja potrzebuję bardzo specyficznego, e, zaopatrzenia, czegoś niezawodnego, zawsze zalecam, żeby skonsultować to z medykiem.
And so it's always best to go through your, your medical provider.
And do you use it also for walking, or is it just for running?
Czy również używasz go do chodzenia, czy tylko do biegania?
Oh, yes, for, for walking, um, particularly in the afternoon because of M S fatigue, it, it becomes harder to lift my just my entire right leg in general.
Dla chodzenia jak najbardziej, a zwłaszcza popołudniami, ponieważ przy mojej chorobie, e, po prostu mam męczliwość. Całą stronę prawą ciężej mi zarządzać popołudnie,
And so I definitely use my A F O later in the day when I'm, uh, more tired.
kiedy jestem bardziej zmęczona, również w sytuacjach, kiedy muszę iść szybciej, na przykład na lotnisko
Um, also in situations where maybe I need to walk faster, like, like through an airport or something. Um, also hiking, I need my A F O for hiking because of the, um, the uneven terrain.
albo w trakcie wspinaczki, wędrówki górskiej,
So for safety reasons, um, I, I wear my A F O, but always, always for running, no matter what the distance.
dla, z przyczyn bezpieczeństwa. Ale zawsze, zawsze do biegania, niezależnie od dystansu.
You know, I'm physio and I cannot, uh, I, I just have to ask.
Jestem fizjoterapeutką i po prostu nie mogę się powstrzymać, muszę zapytać.
This is what I
To jest to, co ja słyszę.
Yeah.
hear.
Na koniec dnia twoja noga jest osłabiona, ale
At the end of day, you have weakness of leg, but it
Mm-hmm.
to nie powstrzymuje cię przed przebiegnięciem czterdziestu dwóch kilometrów co kilka miesięcy?
doesn't stop you from running forty-two kilometers every few months.
Czy mam <laughs> rację?
Am I right?
<laughs> Yes, but you know what?
Tak, ale wiesz, powiedziałam ci, że jestem już z moim piątym A F O i to obecne jest niesamowicie dynamiczne, ponieważ ono oddaje energię,
The, the good thing that I told you I was on my fifth A F O. Um, my current A F O, it's, um, it's very dynamic and it has some energy return. So when, um, I, I step on the ground, um, it's carbon fiber.
więc kiedy robię krok, to to włókno węglowe tak jakby odbija
It helps lift my leg, um, up a, a bit so that I can push on forward.
stopę do przodu.
A lot of the effort is on my left side of my body.
Ale dużo wysiłku pochodzi z lewej strony mojego ciała,
Um, and I, I do push off strongly with my left because M S has not affected my left side, just my right side.
ponieważ stwardnienie nie wpłynęło na tą lewą stronę.
Um, so I'm almost a one-legged runner.
Więc jestem troszeczkę taką jednonożną biegaczką.
<laughs>
Incredible. You know, some say, uh, that wearing the orthosis weakens the muscles.
Niektórzy mówią, że noszenie ortezy osłabia mięśnie.
What is your experience in that field?
Jakie jest twoje doświadczenie w tej materii?
Yeah, I, in my case, I don't believe that A F Os weakens my muscles.
Takie... Ja nie wierzę, że A F O osłabia moje mięśnie.
I, I mean, it, I think it's the opposite, because my A F O helps me to remain physically active, and in turn, being physically active keeps me stronger.
Myślę, że tak, że jest odwrotnie, ponieważ dzięki A F O mogę być aktywna i co za tym idzie, jestem silniejsza.
Um, and like I said, my M S, my weaknesses are because of my M S, and I've, I've had many exacerbations through the years, um, and I have more lesions in my brain and also more lesions down my entire, um, spinal column.
A moje osłabienie wynika z choroby. Miałam wiele zaostrzeń, wiele rzutów. Mam coraz więcej uszkodzeń w moim mózgu i w rdzeniu kręgowym.
And so all of that disease burden has, um, resulted in more fatigue and more weakness.
Więc całe to obciążenie chorobą powoduje po prostu większą męczliwość i osłabienie.
So those are the, um, that's the type of weakness that I have, but it's not necessarily muscle weakness from the A F O, because you can still see the tone in my legs.
Więc to jest osłabienie, które występuje u mnie, a nie jest to osłabienie mięśni spowodowane używaniem A F O, ponieważ wciąż widać napięcie w moich nogach, czyli ten sygnał z mózgu jest tam.
It's just that the electrical signal from my brain isn't making it, um, to those muscles.
Um, meanwhile, I can tell you are great inspiration and you have a great impact into M S awareness globally.
Muszę zauważyć, że jesteś niesamowitą inspiracją. Inspirujesz ludzi na całym świecie. Jesteś świadoma, że wpływasz na innych?
Are you aware of that?
Um, yeah, I, you know, I, I do get a lot of, um, people when they're newly diagnosed, they'll search, um, they'll Google running an M S, and usually, um, I'm one of the people who pops up in the Google, in the Google search, and they'll write to me.
Tak. Dostaję dużo wiadomości od osób świeżo zdiagnozowanych, którzy przeszukują Google w poszukiwaniu informacji o stwardnieniu rozsianym i zazwyczaj ja jestem jedną z osób, która im wyskakuje.
And, um, so then I, I try to, to help them in their journey, and I try to offer encouragement to, um, to those, to those people.
Więc wtedy staram się ich wesprzeć, za, zaproponować im pomoc, wzmocnienie.
And, and I've become friends with so many people around the world that, uh, it's, it's very heartwarming for me to know that I've helped other people and that I continue to help other people, because it gives me mean, it gives meaning to the disease.
Z bardzo wieloma osobami przyjaźnię się na całym świecie. To bardzo pokrzepiające, że jestem w stanie pomóc innym ludziom, ponieważ to daje mi satysfakcję i nadaje znaczenie tej choroby.
Um, and it's just to me more gratifying to help someone else than it is to earn a medal for, for running a race.
So, meanwhile, it's not just the running, it's not just personal achievement, it's, uh, more um, social experience, motivation.
Więc to nie tylko bieganie, to nie tylko osobiste osiągnięcia, to coś bardziej społecznego. Społeczne doświadczenie, motywacyjne doświadczenie. Tak, zdecydowanie.
Yeah, right. Definitely. Um, this having, um, uh, the, the social experience, knowing that there are other people out there in the world who are just like you, people who with M S who are newly diagnosed or, um, have had M S for a while and they want to become a runner, or they're already a runner, having a community, um, of people with M S who runs or who exercise in general.
To jest doświadczenie społeczne. Zdajesz sobie sprawę, że w środku są inni ludzie, którzy są tacy jak ty, ludzie, którzy żyją z tą chorobą, którzy są nowo zdiagnozowani lub pomimo tego, że mają stwardnienie od jakiegoś czasu, chcą zostać biegaczami i że to społeczność złożona z ludzi, która z tą chorobą biega lub ogólnie ćwiczy. Jest to czynnik motywujący.
Um, it's a motivating factor that helps people, people push, um, onward.
Pomaga ludziom przejść do przodu i to jest właśnie to, co stworzyłam.
And that's something that I've created, um, through the years.
Od lat otrzymuję wsparcie od teamu.
I have a support team. I created a support team called Run a Mile in My Shoes.
Naszym hasłem jest przebiegnij milę w moich butach.
And so we're, um, M S warriors, and we're joined by our family and our friends and our advocate and advocates for the disease.
I to nie tylko osoby, ale też ich rodziny, przyjaciele, wszyscy, którzy wspierają naszą działalność.
And so we have this, um, really lovely supportive community that's international. We have over three hundred members in thirty-two countries.
Mamy ponad trzystu członków w trzydziestu dwóch krajach i co roku spotykamy się albo osobiście, albo mamy wirtualne spotkanie
And, um, each year we meet in person, or we have, um, virtual, um, events where people will join us virtually and in support of our in-person events.
i wspierają nasze wydarzenia.
I hope that made sense. But nevertheless, it's, um, it's, it's a global achievement, I think, to have this huge team of international, um, exercisers, let's say, um, banding together to spread awareness of the disease and to encourage other people through our story.
To jest globalne osiągnięcie, żeby mieć tak ogromny zespół międzynarodowych osób ćwiczących. i szerzyć świadomość na temat S M i zachęcać innych poprzez naszą historię.
What would you say? What would be your advice to someone who just got the diagnosis and he's Googling and there is not so motivational
Co byś doradziła komuś, kto właśnie dostał diagnozę i szuka w Google wiedzy na temat S M i nie ma tam niczego zbyt motywującego?
Yeah.
um, content uh, up there? What would you say?
Tak, to właśnie był mój problem, ponieważ kiedy byłam zdiagnozowana w dwa tysiące szóstym i widziałam jedynie moją współpracowniczkę, która miała okropne doświadczenia z tą chorobą, starałam się szukać nawet o trzeciej nad ranem, szukać informacji, dowiadywać się więcej, ale wszystko było takie negatywne.
Yeah. Well, and so that was my problem, because when I was diagnosed in two thousand six and also seeing my coworker who was having a terrible time with M S, um, I would be up at three o'clock in the morning trying to, um, read more about M S, and everything was just so negative. Um, and I was, I mean, that that's caused my, my panic attacks and my depression.
I myślę, że właśnie to spowodowało moje ataki paniki i moją depresję.
And so I want, I wanted to give back to the M S community by, um, spreading awareness of the disease and also to empower others that it is still possible to exercise and to move forward with M S.
Właśnie dlatego pragnę poszerzać świadomość ludzi chorujących na stwardnienie rozsiane i dawać nadzieję i możliwości dalszej aktywności fizycznej ze względu na to, co stworzyłam.
And, um, so I, I created Run a Mile in My Shoes based on this.
Przebiegi mile w moich butach, to wszystko jest oparte na moich doświadczeniach.
But even prior to that, um, in my efforts to give back to the M S community and to spread global awareness, um, I had, uh, come up with an adventure to run seven marathons on seven continents.
Żeby szerzyć świadomość, miałam takie nawet wyzwanie, żeby przebiegnąć siedem maratonów na siedmiu kontynentach.
And, um, I ran them all in one year. And during that time, <laughs> yeah, <laughs> during that time, I connected with other M S organizations around the world, and they pushed my story out on their platforms.
I w tym momencie połączyłam się, nawiązałam kontakty z różnymi organizacjami zrzeszającymi osoby ze stwardnieniem rozsianym na całym świecie.
And that's where I started, um, meeting a lot of people, and people were messaging me and writing me emails, and they were just literally thanking me <laughs> for giving them hope.
I wtedy zaczęłam poznawać mnóstwo ludzi na całym świecie. Oni zaczęli pisać do mnie i one po pro-, oni po prostu dziękowali mi za to, że dałam im nadzieję.
And so the response from the M S community has been incredible.
I cała ta społeczność S M jest niesamowita, więc odpowiadając na Twoje pytanie, moja rada do osób,
So the long way of answering your question, my advice to people <laughs> who, who, um, who are newly diagnosed is to find a group, um, who can really speak to you, find a support group, um, and also to create goals, because it's those goals that, um, you can focus on and that will give you something to strive for.
które są świeżo zdiagnozowane, to jest znajdź tą grupę. Znajdź grupę, z którą będziesz mógł porozmawiać, która będzie Cię wspierać. I również ustanawiaj sobie cele, bo te cele dadzą Ci coś, na czym będziesz mógł się skupić.
And, um, and, and that's just how I live my, um, my day-to-day.
I w ten sposób ja sobie radzę. Tak ja żyję z dnia na dzień.
When I know that I have a goal, then I make those small concerted, concerted efforts until I reach that goal.
Wiem, że mam cel i wiem, że te małe rzeczy pozwalają mi skoncentrować się na przetrwaniu.
Um, so that's, that's really my, my key to surviving my M S is, is to create those goals.
To jest mój klucz do przetrwania, do wszystkiego.
And if someone is watching our um, interview and thinks, oh my God, I have M S, I would love to run a marathon.
Mam nadzieję, że ktoś, kto ogląda ten wywiad i myśli sobie teraz, że tak bardzo chciałby wziąć udział w maratonach,
Um, Uh, uh, what was your marathon in Europe?
Jaki był Twój maraton w Europie? W czasie całej tej akcji siedem kontynentów, siedem maratonów, to w Europie był Wiedeń.
Um, for during the seven continents, um, it was, uh, Vienna. It was, yeah, I mean, beautiful,
Beautiful city.
Piękne miasto,
beautiful city. Um, but yeah, it was, um, a nice flat course, <laughs> which is, um, very in, important for me because having all of those challenging hills or, or having the uneven terrain, um, with the right side weakness, uh, makes it a little bit difficult.
położone na płaskim terenie, co jest bardzo ważne, ponieważ bieganie po tych wszystkich wzgórzach, które mam tutaj, nierówny teren jest po prostu dla mnie trudne, zwłaszcza dla mojej prawej strony.
So yes, if you wish to run a <laughs> marathon in Europe, uh, definitely Vienna.
Więc jeśli chcesz przebiec maraton w Europie, zdecydowanie polecam Wiedeń.
And also, uh, I was wondering what are your future plans?
Zastanawiam się, jakie są Twoje plany na przyszłość i szczerze mówiąc, chciałabym się dowiedzieć, czy można zorganizować maraton ludzi ze stwardnieniem rozsianym w Polsce.
Uh, plans uh, and uh, uh, to be honest, I'm fishing for information. Is it possible to run a marathon with M S in Poland? Is it possible that one day you will visit Poland?
Czy jest możliwe, że może pewnego dnia odwiedzisz Polskę?
<laughs> Yes, you know what? Let's do it.
Tak, zróbmy to, ale tylko wtedy, kiedy Ty przebiegniesz ze mną, Asia.
<laughs> Only if you run with me, Joanna. <laughs> No, no, but no, really.
A tak naprawdę to w tym roku nie, ponieważ mój team biegnie, już mamy taki team międzynarodowy.
Um, because my team run a mile in my shoes. Um, we are an international team, and we have, um, last year we ran in Reykjavik, and, um, this year we have, um, back-to-back in weekends in Helsinki and then in London.
W zeszłym roku ustaliliśmy, gdzie będziemy biegali i w tym roku mamy zaplanowane Helsinki, a potem Londyn.
So that's something, if anybody in Poland, anybody in Europe who wishes to run with us, just please contact me.
Więc jeżeli ktoś z Polski czy z Europy chciałby dołączyć do nas, po prostu napiszcie.
Um, and you know, so we're not all, um, on the team people living with M S.
Więc to nie jest tak, że w naszym zespole są tylko osoby z S M-em, ale mamy też tutaj przecież rodziny, przyjaciół, po prostu osoby zaprzyjaźnione, pracowników ochrony zdrowia.
We also have our family and our friends, our supporters, or our advocates, um, healthcare professionals. I'm really trying to convince my orthotist to come to Helsinki to run with me.
Możemy pobiec razem.
<laughs> uh, I'm, I, I will be running the half marathon, and, um, so I'm, I'm, uh, I'm hoping that you know people from the U S and also people in Europe will, will meet us, um, in Europe to, to run these events this summer.
Ja będę biegła półmaraton i mam nadzieję, że osoby zarówno z U S A, jak i z Europy będą chciały przebiec, pobiec w tych wydarzeniach, więc w razie czego
So yes, please, um, anybody, feel free, contact me.
czujcie się wolni i kontaktujcie się ze mnie.
We will leave, uh, be uh, below this video contacts so everyone can write Cheryl.
Zostawimy kontakt pod tym filmem, żeby każdy mógł napisać do Cheryl.
And my last question is, do you have like big dream, or maybe I should say big plan?
A masz takie wielkie marzenie albo taki wielki plan? No bo wiesz, co się mówi, że marzenia to są takie plany z datą realizacji.
You know what they say, the dream is just the plan with the date of... Uh... <laughs>
<laughs> You know, no, you know what?
No, tą chwilę nieszczególnie, może z wyjątkiem tego, że chcę rozwijać mój zespół.
Not, not immediately. Um, maybe with the exception of I do want to grow my team. I do want to grow, um, Run a Mile in My Shoes, because I think our, um, story of being an, a large international team of people living with M S who, who actually enjoy <laughs> exercising.
Chcę się rozwijać, przebiec mile w moich butach, ponieważ myślę, że nasza historia jest dużym międzynarodowym przedsięwzięciem. Ludzie, ludzi, którzy żyją z tą chorobą i lubią uprawiać sport, to po prostu wyjątkowe osoby.
It's, I think it's pretty unique. And the, our new members, um, they're just, they're so impressed by the positivity of RAMS and how everybody is so supporting and So accepting.
Nasi nowi członkowie są pod wrażeniem pozytywnego nastawienia i tego, jak wszyscy nas wspierają i akceptują. Dlatego naprawdę jestem dumna, że jestem częścią tego zespołu i mam tylko nadzieję, że możemy wpłynąć i zainspirować inne osoby z S M lub jakąkolwiek inną chorobą neurologiczną, by ćwiczyć najlepiej jak potrafią.
And so it really makes me proud to be part of this team. And I just hope that we can touch many more lives and to, um, inspire other people with M S and any neurological disease to just to exercise to the best of their abilities. And we're not all runners.
Nie jesteśmy wszyscy biegaczami.
Um, some people, they join us, they have joined us by walking with a cane or using a wheelchair.
Różne osoby do nas dołączają, również osoby chodzące o lasce, osoby na wózkach.
Um, and even we also have a global team who will do some form of exercise in solidarity with us.
Mamy również taki globalny zespół, który uprawia sport w ramach solidarności z nami.
And we've had people in South Africa climbing mountains.
Mieliśmy ludzi z południowej Afryki, z Brazylii, z Tajlandii.
Um, uh, we've had, uh, canoeing in <laughs> Brazil, uh, kayaking in Thailand.
Pływaliśmy na kanu, kajakami.
Um, some people also, they'll, they'll swim in the ocean or they'll, they'll paddle.
Niektórzy ludzie będą również pływać w oceanie, będą wiosłować.
Um, so it's not just about running, it's about being as physically active, um, to the best of your abilities, because not everybody wants to run marathons.
Więc to nie tylko chodzi o bieganie, ale o bycie aktywnym fizycznie, na miarę swoich możliwości. No bo nie każdy chce biegać maratony, to, bo to jest trochę szalone.
That's a little bit crazy, I think. <laughs> But, you know, just, just to keep pushing onward, because, um, you know, with, with M S, um, you have a lot of lesions or, um, there's disease burden.
Ale wiesz, to jest tylko po to, żeby dalej iść naprzód, bo chorując masz dużo uszkodzeń, masz duże obciążenia chorobą i to, że jesteś aktywny, może naprawdę pomóc w tworzeniu nowych połączeń nerwowych.
And so being active can really help with, um, you know, creating new neural pathways. So it, it's, it's been studied.
To zostało udowodnione, tak więc po prostu chcę zbudować zespół i być częścią tego naprawdę niesamowitego, globalnego zespołu i szerzyć ten sposób większą świadomość na temat stwardnienia
So we're just, you know, I just want to grow the team and, and be part of this, um, really awesome global, global, um, team and to spread more awareness of M S that way.
I think, uh, that was the best advertisement of physical activity in M S, uh, in my life.
rozsianego. Myślę, że to najlepsza reklama aktywności fizycznej w stwardnieniu rozsianym, jaką słyszałam kiedykolwiek.
<laughs>
<laughs> You're, you're amazing, Joanna.
Jesteś niesamowita, Joanna. <laughs> Dziękuję Ci bardzo.
Thank you.
Thank you so much for sharing your story.
Dziękuję za to, że podzieliłaś się swoją historią.
It's really uh, it's inspiring.
To naprawdę inspirujące.
I hope, uh, a lot of people will watch this interview and will think, okay, I can search for some for me tomorrow.
Mam nadzieję, że wiele osób obejrzy ten materiał i pomyśli: okej, mogę poszukać czegoś dla siebie. Może jutro zacznę jakąś aktywność fizyczną?
Maybe I, I may start my weight loss as a
<laughs>
Dziękuję bardzo.
physio. Thank you so much. I wish you all the best.
Życzę waszej globalnej społeczności wszystkiego najlepszego.
I wish you to run another sixty-two or hundred sixty-two marathons.
Życzę Ci przebiegnięcia kolejnych sześćdziesięciu dwóch albo stu sześćdziesięciu dwóch maratonów.
Um, I wish you to stay well and, um, inspire even more, more people around the world.
Życzę również Ci zdrowia i sił do inspirowania jeszcze większej ilości ludzi na całym świecie. Dziękuję.
Thank you, Joanna.
Dziękuję, Joanna. Do zobaczenia na starcie wyścigu.
I will see you at the race start then.
<laughs> Yeah. <laughs> Thank you so much.
Dziękuję.
<laughs> Bye-bye.